<clears throat> Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności na nowej drodze życia? Czy tak muszą wyglądać życzenia? I jak je składać? Witam na czasie Gentlemanów. Nazywam się Łukasz Kielban, a dzisiaj pomówimy o tym, jak składać życzenia z klasą i jak uniknąć największych gaf. Czy złożył Ci kiedyś ktoś takie życzenia, że ucieszyły Cię bardziej niż jeden prezent? Poczułeś, że właśnie spełnienia tych rzeczy potrzebujesz? Co jednak ważniejsze, wiedziałeś, że składająca je osoba mocno się zastanowiła i dobrze Cię zna, skoro potrafiła tak trafnie dobrać słowa. Nawet nie wierząc w zaklinanie przyszłości, czułeś się lepiej, bo wiedziałeś, że przynajmniej masz kogoś, kto dobrze Cię rozumie. Zdarzyło Ci się kiedyś coś takiego? Niestety mam wrażenie, że tradycja składania życzeń jest obecnie traktowana jak obowiązek, z którego staramy się jak najniższym kosztem wyplątać. Robimy to bez zastanowienia, na szybko i bez zwracania uwagi na drugą stronę. Kiedyś zapewne ludzie bardziej wierzyli w moc słów i spodziewali się, że są nimi w stanie wpływać na przyszłość, ale dziś mamy do tego luźny stosunek. Czy jest to jednak dobry powód, by składać życzenia byle jak lub nawet z nich zrezygnować? Pomówmy zatem o kilku aspektach składania życzeń. Jaki jest ich sens? Czy są nam do czegoś potrzebne? I czy forma ma znaczenie? Na przykład, czy składanie ich na Facebooku albo przez telefon będzie dobrym wyborem? I czy szablonowe wszystkiego najlepszego i zdrowia, szczęścia, pomyślności to coś złego? Czy życzenia muszą być oryginalne niczym poezja Słowackiego? Ten materiał powstaje dzięki wsparciu patronów Czasu Gentlemanów, mecenasów walki z byle jakością w naszym codziennym i odświętnym życiu. Dawniej ludzie uważali, że słowa mają wielką moc. Dokładnie tym były klątwy, które w ważnych chwilach rzucało się na kogoś, by go ukarać za jego winy. A przynajmniej próbowano w ten sposób usprawiedliwić swoje niepowodzenia. Niemniej w ten sam sposób, choć z przeciwnym ładunkiem, działały życzenia. Były pozytywną energią, która mogła przynieść komuś szczęście. Do dziś możemy to zauważyć w zwrotach takich jak daszbur, Bóg zapłać czy zwykłe dzień dobry. Życzenia składane z okazji świąt i rocznic są niczym innym jak rozwiniętą formą takiego życzenia pomyślności dla drugiej osoby. Obecnie jednak nie robimy tego z uwagi na naszą wiarę w moc wypowiadanych słów. Życzenia stały się odbiciem naszej relacji z drugą stroną. Pokazują przede wszystkim, że darzymy ją sympatią i życzymy jej dobrze. Z kolei forma, w jakiej je składamy, wskazuje na zażyłość i stopień tej sympatii.
To bowiem jasne, że gdy kogoś znamy słabiej, ograniczymy się do skromnego wszystkiego najlepszego. Ale gdy będzie to prawdziwa przyjaźń, życzenia składać będziemy w bardziej zaangażowany sposób, lepiej dobierając słowa. Zatem z jednej strony życzenia pozwalają okazać sympatię, a z drugiej nasze emocjonalne zaangażowanie w daną relację. To podstawowy powód, dla którego nie warto składać ich byle jak osobom, na których nam zależy. Rzecz jasna ważne będzie, co powiemy, ale większym problemem jest forma składania życzeń. I to od niej zaczniemy. Pomówmy zatem o składaniu życzeń przez Facebooka, SMS, telefon i list, a także osobiście. Jeśli nasze życzenia mają być świadectwem sympatii i bliskiej relacji, musimy drugiej stronie poświęcić nieco uwagi i czasu. Naprawdę chciałem znaleźć jakieś argumenty przemawiające za tym, że niekiedy dobrze jest złożyć życzenia SMS-em, w poście na Facebooku czy na Messengerze. Tą drogą najczęściej otrzymujemy wierszyki lub gotowe formułki ściągnięte skądś z internetu lub po prostu podane dalej. Niestety nie znajduję słów na obronę takich form. To czysta byle jakość w świecie życzeń. Nigdy nie publikuj ogólnych życzeń dla wszystkich w swoich mediach społecznościowych, bo takie życzenia są w praktyce do nikogo i nikogo szczerze nie ucieszą. Na przykład umieszczanie życzeń dla wszystkich kobiet na swoim profilu na Facebooku w Dzień Kobiet nie sprawi, że któraś poczuje się wyjątkowa. Nie wysyłaj też cudzych tekstów, a tym bardziej wierszyków. To po prostu infantylne. Nawet kiedy wręczasz komuś kartkę z życzeniami z kwiaciarni, z gotowym wydrukiem, pod którym tylko się podpisujesz, pokazujesz jasno, że nie chciało ci się pomyśleć ani chwili, żeby napisać coś samodzielnie. O ile nie jesteś marką pozdrawiającą swoich odbiorców, twoje życzenia zawsze muszą być osobiste i skierowane do konkretnej osoby. I nie bój się, o braku poetyckich zdolności pomówimy za chwilę. Pamiętaj tylko, że osobom, na których ci zależy, trzeba składać życzenia w sposób bardziej zaangażowany, a tym, dla których tego czasu nie masz, po prostu nie składaj ich. Lepszy jest bowiem brak życzeń niż byle jakie życzenia, które wystawiają tobie byle jakie świadectwo. Tymczasem skupmy się na formach, w których faktycznie możesz poświęcić czas i uwagę odbiorcy. W pełni można zaakceptować składanie życzeń osobiście, telefonicznie i listownie, co rozumiem zarówno jako list, kartkę pocztową i kartkę z życzeniami wręczaną osobiście. W szczególnych wypadkach obroni się też e-mail, o ile będzie miał bardziej formę listu. Życzenia składane osobiście oczywiście stoją najwyżej w tej hierarchii, ponieważ mówimy z głowy, nie są to zatem cudze słowa, ale też poświęcamy drugiej stronie nasz czas i uwagę. Właśnie dlatego te życzenia nie mogą być składane w biegu, w drzwiach podczas odwiedzin czy przy większym zamieszaniu. Dajemy przy okazji drugiej stronie szansę na odpowiedź, podziękowanie, a nawet dłuższą rozmowę. A to przecież fundament bliższej relacji. Trudno natomiast powiedzieć, która z pozostałych form jest lepsza.
Rozmowa telefoniczna ma bowiem wiele zalet ze spotkania w cztery oczy i pomaga budować przyjaźń, bo przecież gdy dzwonimy, nie będziemy się rozłączać zaraz po złożeniu życzeń. Tylko jeszcze pogawędzimy krótszą lub dłuższą chwilkę. Z kolei list lub kartka z życzeniami to coś fizycznego, co można zachować na pamiątkę, ale niestety nie pozwala na wymianę zdań. Dlatego nic nie stoi na przeszkodzie, by wysłać wcześniej życzenia pocztą, ale jeszcze zadzwonić, żeby porozmawiać na żywo. Jak zatem widzisz, najlepsza forma składania życzeń to taka, która wymaga poświęcenia czasu i uwagi drugiej stronie. Należy je składać na spokojnie, bez pośpiechu, pozwalając sobie na też poruszanie tematów pobocznych. W ten właśnie sposób najlepiej buduje się relacje. Dlatego też można wybaczyć wysłanie SMS-a czy wiadomości na Messengerze, gdy jest środek świąt, nie chcemy zakłócać czasu spędzanego z rodziną, a jednak chcemy zaznaczyć, że pamiętamy o drugiej stronie. Ale taka wiadomość powinna zawierać też na przykład zaproszenie na spotkanie lub pytanie, kiedy można zadzwonić, by spokojnie porozmawiać. I powyższe zasady wymagają rzecz jasna wyczucia pewnych granic. I bynajmniej nie jest to wytrych, by dopraszać się o numer telefonu czy adres mniej znanej dziewczyny albo innej osoby. Te bliskie formy zarezerwowane są dla bliskich znajomych. Jeśli znasz kogoś słabiej, a bardzo chcesz tę osobę wyróżnić, napisz jej choćby mailem osobiste życzenia, ale nie niepokój jej w czasie święta. I ostatnia uwaga. Gdy ktoś złoży Tobie życzenia, łamiąc powyższe zasady, nie oburzaj się od razu. Najprawdopodobniej zwyczajnie nie pomyślał o tym, ale miał dobre intencje. Osobiście uważam, że nawet na SMS-a warto odpowiedzieć. Jeśli chcesz edukować przyjaciół i rodzinę, po prostu oddzwaniaj, gdy złożą Ci życzenia w formie krótkiej wiadomości, ale nie pouczaj. Zwyczajnie złóż swoje i chwilę porozmawiaj z nimi. Z pewnością da im to do myślenia. Wiem, że wiele osób już obruszyło się, że ktoś wmawia im, że teraz muszą sami wymyślać życzenia i rozumiem to bardzo dobrze. Sklecenie fajnych życzeń wcale nie jest takie proste i z pewnością stąd bierze się popularność formułek zamieszczanych w internecie. Gorąco zachęcam jednak, żeby napisać lub powiedzieć nawet najskromniejsze życzenia od siebie, a nie sięgać po cudzą twórczość. Bo jeśli nie chcemy poświęcić tych kilku chwil na wymyślenie czegoś samodzielnie, po co w ogóle składać te życzenia? Wymuszone życzenia nie sprawią radości żadnej ze stron. Nie widzę nic złego w tym, by zacząć od wyświechtanego wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i pomyślności. Niekiedy pozwala to się przełamać, ale jeśli nie chcemy, nie musimy używać tych słów. Dalej powinno jednak przyjść już coś osobistego.
To jak bardzo będzie to osobiste, zależy rzecz jasna od znajomości danej osoby. Powinniśmy się odnieść do jej celów, starań i planów. Osoba empatyczna, a tacy powinni być dżentelmeni i damy, łatwo da sobie z tym radę. Pomyśl, na czym może zależeć danej osobie, o czym marzy i dodaj to do życzeń. Wystarczy jedna taka osobista wstawka, żeby było to coś więcej niż pożyczona formułka. Oczywiście można też sobie podnieść poprzeczkę i dla lubiących zabawę ze słowem będzie to bardzo fajne wyzwanie. Tutaj jako kontekst odsyłam do słów piosenki Święto Kobiet. Nie chodzi mi tutaj o walory artystyczne, ani nie namawiam do kopiowania, lecz warto przyjrzeć się, jak mogą wyglądać nieszablonowe, ale oryginalne i trafione życzenia. Przyda się to zwłaszcza w tych najbliższych relacjach. Z drugiej strony zdecydowanie odradzam drogi na skróty. Bardzo często widuję, a czasem też słyszę życzenia w stylu najlepszego albo wszystkiego naj. <laughs> I w gruncie rzeczy naj mogą być też rzeczy najgorsze, więc to bardzo ryzykowne życzenie. Powtórzę więc, że jeśli nie masz co powiedzieć, lepiej nic nie mów, bo oznacza to, że twoja relacja z daną osobą nie jest na tyle bliska, by składać sobie życzenia. Z kolei, jeśli jest to jednak bliska relacja, a twoje życzenia ograniczają się do jednego słowa, zastanów się, co to mówi o twoim zaangażowaniu. Macie jakieś swoje sposoby na konstruowanie, pisanie życzeń, żeby nie były one szablonowe, tylko bardziej osobiste? Jeśli tak, napiszcie koniecznie o tym w komentarzu pod tym filmem. Jestem pewien, że zainspiruje to wiele osób. Pozwólcie, że wykorzystam tę okazję, by złożyć życzenia dwóm grupom osób. Życzę patronom Czasu Gentlemanów, by dobro, jakim jest wspieranie naszej misji walki z byle jakością, wróciło do Was ze zdwojoną siłą. Natomiast wszystkim odbiorcom Czasu Gentlemanów życzę, byście znajdowali w życiu sporo inspiracji i siły do pracy nad sobą i stawania się lepszymi ludźmi. Mam nadzieję, że efekty mojej pracy choć trochę Wam to ułatwią. A jeśli doceniacie ją i chcielibyście zostać jej mecenasami, gorąco zachęcam do dołączenia do grona patronów w serwisie Patronite. Jako małą zapowiedź dodam, że prócz standardowych materiałów o dobrych manierach w życiu codziennym, szykujemy się do realizacji serii Gentleman w świątyni, która ma pomóc zachować się z klasą i szacunkiem w świątyniach różnych religii. Jeśli jeszcze nie widzieliście, polecam film o wręczaniu prezentów, który z pewnością przyda się podczas różnego rodzaju świąt. A ja już na tym kończę. My widzimy się w kolejnym filmie. Zatem pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!